Cześć, z tej strony onlytrueanfoman, witam Was na kolejnej recenzji Al Fakhera z Ajamanu, tym razem Bubble Gum. Dawno nie było recenzji takich, że solo robiłem, ale w końcu się wziąłem też i za takie. Tutaj mam swojego adżamańskiego Al Fakhera. Znaczy to jest jeden z shotów taki, o, zobaczcie. Jest to wszystko mokre. Jest to wszystko mokre, klejące się, ale nie dżemowate. Powiem Wam, trudno mi ocenić ten tytoń, bo czytając Bubble Gum spodziewałem się czegoś w smaku American Bubble Gum albo Spearmint, coś jak Al Sultan Bubble Gum, a tutaj jest całkiem coś innego, jest to cytrusowe. W zapachu przypomina mi to właśnie lekką miętę z jakąś cytrynką. No nie tego się spodziewałem, jestem zaskoczony. Więc jako bubble gum, nie wiem, czy bym to tak nazwał. Mi się kojarzy bubble gum inaczej, ale mi się to kojarzy z takim smakiem gumy balonowej Donald czy coś takiego. Ale sam zapach jest przyjemny. To tak, zacznę może od cięcia. Cięcie typowe dla Al Fakhera, czyli drobne, bez patyków, bardzo wilgotne, ale nie dżemowate, tylko płynące. Cięcie oceniam na 4 z plusem do 5, ponieważ nie lubię takiego płynącego. Jeżeli chodzi o zapach, jak już zacząłem, nie jest to typowy bubble gum, którego się spodziewałem, więc tutaj odwzorowanie mojego wyobrażenia bubbleguma to będzie 2, ale sam zapach w sobie jest dość intensywny, interesujący, dlatego zapach, no trudno mi to ocenić tak naprawdę, bo to jest indywidualne. No na pewno nie jest to bubble gum taki jak za Al Sultana i to jest dla mnie problem, bo ja lubię takiego bubbleguma właśnie guma balonowa Donalda czy coś takiego, czy właśnie takie gumy w kulkach, ale powiedzmy, że zapach jest przyjemny, więc ocenię go na 4,5, chociaż tak jak mówię, odwzorowanie, bardziej to jest spearmint z lemonem niż bubblegum. Dobrze, zobaczmy jak tam w smaku. W smaku na początku dominuje cytryna.
Ale jest to lekka cytrynka, taka delikatna. Troszeczkę przypomina mi to lemon z Abira. Bardzo delikatny, taki przyjemny, naturalny lemon. Na wydechu troszkę czuć właśnie tej nutki mięty. I teraz jak ten smak ocenić? Ocenię go na dwa sposoby. Jako odwzorowanie tego zapachu, który tutaj jest, to jest 5. Mocne 5, bo naprawdę to, co tu czujemy w zapachu, to czujemy w smaku. Jest to świetne. A to nas nie dziwi, ponieważ te receptory aromatów są w nosie, więc tak nam smakuje, jak nam pachnie. Ale jeżeli chodzi o moje osobiste odczucia, to będzie to 4,5. Słabe 4,5, ponieważ no ja lubię taki smak, lubię taką cytrynkę właśnie niesłodką. Z racji, że mam sentyment do Abira i to przypomina mi trochę Abira cytrynowego, no to właśnie dlatego dam 4,5. Jest coś przyjemne. Żałuję, że troszkę lepiej nie czuć tej mięty. Myślę, że jakby dodać tu odrobinę jakiegoś miętowego smaku, jakiegoś miętowego tytoniu, to byłoby to całkiem fajne i przyjemne. Chmurki, no też to jest tak troszkę trudno mi ocenić, nie wiem, jak wy to będziecie widzieć na filmie, ale dla mnie chmurki to są piątka. Jeżeli nawet nam ten smak nie smakuje, albo po prostu nie do końca podchodzi nam, to za chmurki warto kupić ten tytoń, bo jest naprawdę świetny do palenia. Daje fajne, przyjemne chmury. Palę na kokobriku i praktycznie, nie na kokobriku, przepraszam, na bambuczy, na moim Aladinie z odrobiną lodu. I praktycznie pod kominkiem i praktycznie po 10 minutach palenia takie zacne chmurki są. Jak widzicie, fajne, więc chmury oceniam na 5. Ogólna ocena tego tytoniu dla mnie to jest takie 4 z lekkim plusem, bo jednak nie tego się spodziewałem, kupując Bubble Gum. Jestem troszkę rozczarowany. Jakby to się nazywało citron, spearmint citron albo coś takiego, na pewno bym dał piątkę, ale w takim przypadku niestety 4,5.
Ale chmury fajne. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, subskrybujcie, łapki w górę, klikajcie. Trzymajcie się, hej!